Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda Ślawką, kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby wam powiedzieć o pewnych nowościach, sneak peekach i innych takich rzeczach, które, moi drodzy, niedługo wyjdą do Brawl Stars i będą to oficjalne informacje od Supercella, ponieważ wleciał kolejny odcinek It's Time to Explain czy coś takiego. No generalnie jest to taki podcast, gdzie siedzi sobie Dani, siedzi sobie Frank i zawsze jest jakieś jeszcze dwie inne osoby i oni po prostu rozmawiają o tym, co jest w B S-ie, czy jakieś zmiany, które aktualnie są, są git, czy planują coś nowego i tak dalej, i dowiedzieliśmy się pewnych nowości z tego oto odcinka, więc moi drodzy, ja może sobie odpalę Brawl T V na chwilę, już wam wszystko tłumaczę, ale jeszcze zanim do tego przejdziemy, no to standardowo strzelcie łapeczkę w górę, moi drodzy. Myślę, że tutaj możecie na spokojnie zostawić z tysiąc łapeczek w górę za takie informacje oficjalne, potwierdzone, więc na sto procent takie rzeczy będą. I moi drodzy, oczywiście, jeżeli ktoś z was jeszcze nie subskrybuje kanału, no to zasubskrybujcie kanał, ponieważ lecimy po, moi drodzy, dwieście pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Powoli to wbijamy, ale jakoś w miarę to idzie do przodu, więc moi drodzy, zasubskrybujcie ten kanał. No i już przejdźmy sobie do nowości. Po pierwsze, co takiego chcą zrobić w B S-ie? E, między innymi, moi drodzy, będzie bardzo dużo zmian z ligą klubową. Z ligą klubową e, uważają, że w ogóle jest ona aktualnie bezsensowna, tak jak ona wygląda, że są słabe nagrody i tak dalej. Z tego co słyszałem, to nie wiem, czy jest potwierdzone, ale mają być usunięte te punkty, moi drodzy, gdzie jest tutaj sklep klubowy, tu. Mają być usunięte te punkty czerwone, ma być w ogóle całkowita zmiana, ma chyba nawet być usunięta liga klubowa, ma być coś nowego dla klanów. Te skiny chyba też one jakoś tam zostaną usunięte albo będzie można je kupić za blinksy, nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale moi drodzy, no liga klubowa totalnie będzie zmieniona, nawet yy, na dziewięćdziesiąt procent będzie po prostu usunięta, zostanie usunięta, będzie co innego, więc zobaczymy, co wejdzie na moc, na, na miejsce Ligi Mocy, yy, znaczy Ligi Klubowej, nie Ligi Mocy, chociaż z Ligą Mocy też mają być jakieś zmiany, zresztą to chyba było omawiane w, moi drodzy, Brawl Talku, który był miesiąc temu, ale o tym za bardzo informacji w tym podcaście nie było. Oprócz tego, moi drodzy, dostaliśmy pewną informację, że e, będą kolejne postacie, które dostaną hiperdoładowanie, no to też wiedzieliśmy, będzie ich sześć, więc nic się nie zmieniło i jedną z nich, moi drodzy, będzie, uwaga, uwaga, Rosa i nawet dostaliśmy informację, jak ma działać hiperdoładowanie Rosy. Mianowicie, jak użyjemy sobie ulta, bo tam Frank to tłumaczył, że będzie to wyglądało w ten sposób, że przy używaniu bańki Rosy, no czyli ulta, ona jakby na ulcie ma tą taką ochronkę dookoła siebie, no to wtedy przeciwnicy będą spowalniani. To jest jeszcze jakby under development, że tak powiem, że jeszcze, moi drodzy, oni tam próbują jakichś różnych możliwości, że nie wiedzą, czy to do końca będzie spowalniać, może to będzie jakoś zatrzymywać, tunować, inne takie rzeczy. Jeszcze jakby nie jest to w stu procentach potwierdzone, ale na pewno taką postacią, która dostanie hiperdoładowanie, jest Rosa i, moi drodzy, właśnie będzie to coś związane z tym ultem. Najprawdopodobniej będzie spowalniało, tak mi się wydaje, i to będzie bardzo ciekawe, no bo po, jak użyjecie sobie, no to wiecie, ten Gość będzie spowolniony, będzie wolniej strzelał, będzie wam łatwiej go porobić, więc naprawdę spoko. Moim zdaniem też zgodzili się z tym, że bardzo dużo tych hiperdoładowań jest podobnych do siebie i te nowe mają być niby takie jakieś bardziej yy, unikatowe do postaci, nie wiem, jak to można mniej więcej nazwać. Też jestem ciekaw, do jakich postaci. Wiemy, że będzie ich sześć. Ja obstawiam, że będzie, moi drodzy, tak. No Rosa już wiemy, będzie na pewno do nowej postaci, która wyjdzie. Jeszcze nie wiemy jaka, bo nie ma Brawl Talka, więc już mamy dwa i jeszcze cztery postacie trzeba, moi drodzy, obstawić. Mieliśmy Szelkę i mieliśmy Bulla i Colta, którzy są rare. I to są dwie postacie rare, które dostały. Teraz, moi drodzy, jest Rosa, która też jest rare. Dajmy sobie według rzadkości, żeby było prościej. Według rzadkości, o, na przykład tutaj mamy według rzadkości. No i zobaczcie, tak się to prezentuje. Ja myślę, że jest duża szansa na to, że jak dostała Rosa, to jest również szansa, że dostanie druga postać rare. I tutaj mamy Nitę, El Primo, Brocka, Barleya oraz Poco. No i y, gdyby iść takim tokiem myślenia, że, moi drodzy, Bull to jest postać na blisko i miała hiperdoładowanie i dostał ją też Colt, który jest postacią na dalszy zasięg, strzelałbym tutaj w Brocka. Strzelałbym w Brocka, że kolejną postacią będzie Brock. To jest oczywiście tylko i wyłącznie moje zdanie, to nie jest nic potwierdzone, moi drodzy, przez y, Supercella. Następnie z rare postaci mamy tutaj Jackie. Mamy Jackie, no tutaj, no nie wiem, może być to jakakolwiek rare tak naprawdę. Ja bym chciał, żeby to był Carl, bo <laughs> Carla mam na jedenastym, ale myślę, że może to być, nie wiem, na przykład Rico, coś nie, tak mi się wydaje, że może to będzie Rico. No i co jeszcze mamy oczywiście, moi drodzy, super doładowanie, znaczy hiperdoładowanie do Spike'a, który jest legendą, więc pewnie jakaś legenda dostanie. No i dostanie oczywiście nowa postać chromatyczna, która pewnie wyjdzie, więc tak to by się prezentowało, jeżeli chodzi o te nowości. Były tam jeszcze jakieś inne pytania, między innymi na przykład, moi drodzy, jak wiecie, można mieć maksymalnie cztery tysiące punktów mocy, zostanie to wywalone, nie będzie już tak, będzie można mieć więcej tych punktów mocy, więc to uważam też za plus. No i takie inne różne pytania o grę. Generalnie trwa to ponad dwie godziny ta cała ich rozmowa, więc możecie sobie wbić, pooglądać to i sami się przekonać, co takiego właśnie twórcy planują wprowadzić do B S A, co nam zdradzili. Ja takie najważniejsze, najciekawsze rzeczy myślę, że wam opowiedziałem, bo w sumie zbyt jakoś mega dużo tam nowości nie było. No najwięcej z tym, że na przykład Rosa będzie miała hiperdoładowanie oraz z tym, że właśnie liga klubowa zostanie wywalona, będzie co innego, będą pozmieniane dużo tych różnych rzeczy, więc tak to będzie wyglądało, ale no jakichś dokładniejszych szczegółów no to na razie nie mamy. Co prawda, moi drodzy, za jakiś czas wyjdzie Chuck, nowa postać, która została pokazana w Brawl Talku, bo było mówione, że ona wyjdzie w październiku. Na chyba końcem października, taki ostatni tydzień, myślę, że już będziemy mieli naprawdę dużo informacji, jak nie nawet Brawl Talka, odnośnie, moi drodzy, właśnie już kolejnego update'u i to będzie chyba ten update halloweenowy, więc naprawdę jestem ciekaw, zobaczymy, czy powróci też Graveyard Shift. Piszcie w komentarzach wasze jakieś pomysły.
Jak to będzie wyglądało z tym update'em. No ja bym chętnie zobaczył powrót Graveyard Shifta, bo to był bardzo fajny tryb, na którym dużo postaci na tysiąc wbiłem. I to już mega, mega dawno temu, więc zobaczymy, zobaczymy czy, czy powróci, czy nie. A teraz spróbujemy sobie dobić Colta na osiemset. Próbuję Colta na osiemset dobić, widzowie. Zobaczymy, czy to mi się uda, bo będzie reset sezonu. Aha, no ale na Colcie myślę, że jestem w stanie to dobić z randomami. Brakowało mi przed chwilą dwóch giereczek, teraz nie wiem, chyba mi trzech brakuje. Na razie widzę, że jest dosyć wyrównana walka. Ani, ani my, ani oni za bardzo nam nic nie zadali. Z tego co widzę, znaczy troszkę nam pozadawali, ale nie jakoś mega dużo. Yy, tak naprawdę to jeden jakiś mój mocniejszy atak i ich nie ma. Dobra, fajnego ulta tam walnął, bo rozwalił te krzaki. Gdybym sobie mógł porobić tego Colta, to też by było spoko. Ja nie jestem dobrym Coltem, widzowie, myślę, że już się przekonaliście tym. Yy, ale no postaram się dobić te osiemset z randomami. Fajnie by było, no bo res resecik będzie, a Colta mi zresetuje, bo mi, mi resetuje wszystko powyżej ośmiuset, bo mam dosyć mało tych postaci powyżej ośmiuset, a resetuję top dziesięć postaci zawsze. Znaczy zawsze, teraz tak jest, kiedyś było jeszcze inaczej. W ogóle te resety to już się tyle razy, moi drodzy, od początku B S A zmieniały, że szkoda gadać. E, dobra, no widzę, że oni nas tutaj powoli, powoli obijają, ale ja muszę przejść. Ja muszę przejść na tamtą stronę, też im coś pobijać, ponieważ, moi drodzy, no nie może tak być, że oni nam w kółko obijają. Ja tutaj sobie wjechałem z tym hiperdoładowaniem. Ja sobie wjeżdżam jeszcze tutaj z gadżetami. Widzę, że oni też tutaj idą. Kruczek nasz idzie, Brock jeszcze tu coś wjeżdża. Naprawdę sporo żeśmy zadali. Ja jeszcze spróbowałem tam coś dziesięć procent. No myślę, że jesteśmy w stanie to wygrać. siedem procent jeszcze jak kruk tam pozostanie, pobija coś, no to naprawdę mamy spore szanse. cztery procent zostały jedynie trzy, dziesięć sekund do końca, więc mam nadzieję, że to wybronimy i damy sobie radę. dwa procent, moi drodzy, mi zostało na sejfie. No i teraz, żeby tylko przetrwać te parę sekund. Dobra, wygraliśmy na sto procent. Bardzo ładnie, moi drodzy. Wygraliśmy giereczkę, walnijmy sobie jeszcze jedną. Będę miał już Colta wtedy na tego? Nie będę miał Colta. Dobra, zobaczymy, czy wygramy. Jak wygramy, no to najwyżej walniemy jeszcze trzecią gierkę, żeby dobić te osiemset na odcinku. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No gram z randomami, więc wiecie, raz randomy lepsze, raz gorsze. Ja też tutaj Coltem dużo nie <laughs> pomagam, bo ja za bardzo nie przepadam za Coltem. Coltem, widzowie, żeby dobrze grać, trzeba nim trochę pograć. Tak myślę, że jakbym z dwa dni codziennie grał Coltem, to już bym mniej więcej go ogarniał, bo on nie jest jakąś trudną postacią, tylko jest taki specyficzny movement do robienia przy strzałach, żeby te strzały wam wszystkie wchodziły. I po prostu musiałbym sobie pograć trochę, a ja i tak nie przepadam za Coltem. Na pewno kiedyś go wbiję na ten trzydziesty rank, bo pasowałoby. Szczególnie, że mam na nim hiperdoładowanie, więc myślę, że nie powinno być to jakieś strasznie ciężkie. Ale no, jak widzicie, na razie to mi ciężko wchodzą strzały w ogóle <laughs> tym Coltem w kogokolwiek.
Dobra, teraz, no teraz w miarę siadło, ale i tak pad-, padłem od Eevee. Eee, tutaj co my mamy? Piperkę i Brocka, dobra, bo ja nawet nie patrzyłem, z kim ja tutaj gram. Eee, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oni mają rozwaloną tą ściankę, ja zaraz rozwalę też, bo po prostu łatwiej nam będzie przechodzić, jak ona jest rozwalona. Tylko ulta muszę mieć i w miarę go sensownie jeszcze później użyć. Mm, dobra, spróbujmy sobie coś wjechać w ten sejfik. Dobra, co on tam awczy? O dobra, on awczy, więc naprawdę spoko. Dobra, kurczę, dobije mnie. No niestety dobił mnie. Kurde, no, ten zasięg Brocka na ulcie jest taki potężny, widzę, że ciężko cokolwiek zdziałać, ale mamy tutaj najprawdopodobniej wina. Póki ten Colt awczy, to możemy naprawdę sporo tam pozadawać, więc taki jest też plan. Zobaczymy, czy się uda. Aha, dobra, nie, on awczy dalej, dobra. Awczy albo bot gra za niego. Bot gra za niego, dobra. No tak, jak bot za, gra za niego, no to spoko, powinniśmy tutaj zwyciężyć ten meczyk. Dobra, daj mi naładować ulta, panie bocie. Dobra, nie jest źle, został porobiony. Ja sobie teraz wjeżdżam bardzo ładnie, w sejfik wjechałem. Okej, dobra, to powinienem chyba przeżyć, tak mi się wydaje, bo to nie zadaje aż tak dużo. Dobra, tu jeszcze mi nic nie zrobił kolega, tysiąc sto H P, mam cały czas, podleczę się troszeczkę. Wjadę w niego, dobra, bardzo ładnie, jeszcze jestem, moi drodzy, na buście z Gearsa, więc spoko, osiemnaście procent do końca powinniśmy wygrać. Walniemy sobie trzecią gierkę, walniemy sobie trzecią gierkę, może nam się uda dobić, moi drodzy, te osiemset, mam taką nadzieję, fajnie by było, żeby na odcinku sobie to dobić. E, dobra, ja mam w razie czego hiperdoładowanie, cyk, wjeżdżam, moi drodzy, tutaj. Okej, dobra, cyk, dobra, nie jest źle, tysiąc osiemset, jakieś strzały siadły, bardzo ładnie, mamy wina. Drugi na tym odcinku, lecimy, trzeci, e, trzeci meczyk, gwiazdą gry jeszcze zostałem, bardzo fajnie, brakuje mi siedmiu pucharków, więc idealnie, jak zrobimy wina, mam osiem, powinno to siąść, mam nadzieję, że tak będzie. Dałem play againa, jak dałem play againa, ajajaj, ten nie dał. Dobra, zobaczymy, kogo nam dolosuje. Jak dolosuje nam kogoś spoko, no to powiem wam, że naprawdę mamy spore szanse, aby tutaj coś ciekawego ugrać. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Uwaga, uwaga, co my tutaj mamy? Mamy, moi drodzy, koletkę. Mamy koletkę, oni mają Tara, Byron. Będzie, będzie ciężko, mi się wydaje troszeczkę. Tara tu nie jest jakaś najlepsza. Nie, no jeszcze nasza Piperka będzie awczyła, naprawdę. A Piperka proszę nie awcz. Ale Tara myślę, że, yy, że Tarę będzie łatwo tutaj w miarę przejść, tak mi się wydaje. Chyba że ktoś naprawdę giga dobrze ogarnia. A, a Byron znowu będzie o tyle wkurzający, że będzie leczył tego Colta i przez to będzie ciężko porobić tego Colta, ale widzę, że oni tutaj nawet popadali, szczerze mówiąc. Oni nawet popadali tutaj, więc powiem wam, że może, może coś z tego wyjdzie. Dobra, przeszedłem, przeszedłem, nieźle. Tutaj Byron mnie zaraz pewnie ściągnie. Colta jeszcze próbowałem ustrzelić gdzieś tam, ale mi się nie udawało. sto cztery H P mi tylko zostały. Dobra, Colcik wjechał, rozwalił nam ścianę, więc to akurat na plus dla nas, że nam rozwalił ścianę. Będzie można łatwiej przechodzić sobie mida dzięki temu. No i teraz jest problem. Koletka padła, oni wchodzą z dwóch stron. Będzie lipa, widzowie, będzie lipa. Jak Tara nam dojdzie na save, to jest mega lipa. Będzie ciężko, bo też mm, Piperka jest tu spoko.
Ale Piperką jest ciężej obronić cokolwiek, a taki Brock, no to on sobie w miarę radzi. Dobra, to akurat zostało szybko zniszczone przeze mnie. Dobra, no mam nadzieję, że tam dobiję. Dobra, dobiłem. czterdzieści procent do stu, no widzowie, mega ciężko nam to idzie, ale może teraz jakoś przejdziemy bokiem. Coś mi się wydaje, że, że mamy jak, jakieś małe szanse chociaż, żeby przejść. Przeżyję czy nie? Dobra, przeżyłem na szczęście sto osiemnaście H P, więc spoko. No ale zaraz padnę, bo ten Colt pewnie gdzieś wyjdzie i mnie porobi. No niestety, moi drodzy, tutaj już nic nie zdziałamy. Dobra, to będzie przegrane. No niestety osiemset na odcinku się nie udało. No tutaj już nic nie zdziałamy. No Piperką ciężko się broni. Jak Piperkę ktoś naprawdę mega, mega dobrze ogarnia, no to może tutaj przejść. Ale tak to no nie jest za łatwo tutaj cokolwiek zrobić. Ja miałem staty trzy jeden, więc najlepsze w sumie z mojej drużyny. Ja, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Trzymajcie się. Cześć.